Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to tylko ja i witam was w kolejnym odcineczku Minecraft trzy życia, czyli naszej wiodącej serii na tym kanale, która obecnie pojawia się najczęściej. Myślę, że całkiem nieźle wam się podoba, patrząc na jej wyniki. Ale zdecydowanie nie podoba ona się mojemu programowi do nagrywania, który co pięć sekund psuje mi odcinki. Autentycznie mielibyście dwa odcinki więcej, gdyby mi nie zepsuł dwóch ostatnich. Więc niestety, no, muszę wam pokazać, że sporo się zmieniło, bo zobaczcie. Cebula, kurczę, nie daje za wygraną, jest jej coraz więcej. Właśnie posadzam kolejne jej, wiecie, elementy. No i już, kurczę, całkiem spore polka cebuli nam się to zrobiło, ale to nie jest jedyna zmiana w tym, w tym, w tej serii. Udało mi się wreszcie odbudować podziemie, które było zniszczone po ostatnim e, niecodziennym przypadku z portalem, który nam się tutaj pewnie pamiętacie w poprzednim odcinku, a jeżeli nie, to koniecznie sprawdźcie poprzedni odcinek. No i zobaczcie, jak schodzi się do piwnicy, to mamy takie obrośnięte ple te placki, bo ja stwierdziłem, że to zostawię. To jest całkiem fajna ozdoba, takie wiecie, taki bluszcz jakby, to jest spoczko. I mamy gotową naszą przepalarnię i wszystko inne, bo zobaczcie, siedziba villagerów tutaj jest. Mamy też taką ładną skrzynkę tutaj i beczkę, i podwójne zabezpieczenie, więc jakby jest tak samo jak poprzednio, jak przynajmniej chciałem wam pokazać. I to, co nie udało mi się pokazać z automatycznymi już drzwiami, czyli e, Enchanting Room, który jest moim zdaniem mega fajny, oraz przepalarnia, gdzie jeszcze przed przepalarnią mamy takie dwie beczki na węgiel i na materiał do przepalania. Węgiel, jak widzicie, jest, no nie mamy nic do przepalania, więc z prostych przyczyn po prostu nic tam nie ma. A tutaj są drzwiczki i taka przepalarnia tutaj widzicie jest tuż przed wami. A zobaczcie, to jest jeszcze, też mamy całe rzędy tych różnych e, takich, wiecie, nienormalnych piecyków i całe ściany normalnych piecyków. Moim zdaniem fajny motyw, jeszcze taki, wiecie, delikatny touch, który dodałem, to jest ta lampa, która tutaj siedzi. Moim zdaniem fajny taki dodatek, dodateczek subtelny. No i to tyle z takich, wiecie, typowych zmian. Jeszcze e, rzeczy, które w poprzednich odcinkach, tych, które mi się niestety zepsuły nagrania, to jeszcze porobiłem parę innych rzeczy. Jak na przykład ta diamentowa wędka. Tak, e, troszeczkę zwariowałem, bo tutaj są takie mody, które pozwalają robić wędki z różnych materiałów i ja zrobiłem diamentową. Tak, zmarnowałem dwa, dwa diamenty na diamentową wędkę. A to wszystko po to, żeby mój tutaj, zobaczcie, miejscowa na łowienie ryb była całkowicie gotowa. Zobaczcie, piękne krzesełko, przy którym siadacie, odpalacie sobie swoją fishing roda i rzucacie, zarzucacie spławik. Tam jakieś potężne ryby mięsożerne pływają, a wy siedzicie sobie tutaj bezpiecznie i łowicie sobie smakowite przysmaki. Dokładnie, ale jaki jest plan na dzisiejszy odcinek, pewnie zapytacie. Dzisiaj wyjątkowo nie mam wypisanego go w punktach, ale za to wy możecie dać dużo punktów, jeżeli tylko wbijecie lajka. Like to jest taki punkt w sumie. Warto stawiać lajki, żeby motywować mnie do nagrywania dalej tych serii. Celem naszego odcinka dzisiejszego y, będzie, uwaga, coś przełomowego, budowanie, bo tego nie robiliśmy w żadnym odcinku, a dużo z was y, zaznaczało mi w ankiecie, że lubicie takie odcinki z budowania, więc kurczę, stwierdziłem, hej, może faktycznie coś zbudujmy. I wpadł mi taki pomysł, żeby zbudować tam, właśnie na tej wyżynie, którą już troszeczkę wypłasiłem,
Wypłaskowałem, nie wiem jak to się mówi.
W tamtym miejscu, tam wznosić się będzie ogromna pasieka, nad którą dzisiaj będziemy pracować. Mam przygotowane nawet materiały, nad którym zbieraniem ich poświęciłem naprawdę kilkanaście godzin. Jeżeli ktoś mi napisze, że je zcheatowałem, to się naprawdę wkurzę, więc come on, nie piszę takich rzeczy. Biegałem po biomach, szukałem tych biomów, mesa biomów sto lat, więc naprawdę mi nic nie mówcie na ten temat.
Więc ta pasieka za chwilę zostanie zamieniona w taką ogromną pasiekę, która będzie wyglądać jak taki jeden wielki ul w formie takiego gigantycznego klocka, szesnaście na szesnaście. Jak zaraz zaczniemy budowanie, to mniej więcej pojmiecie tą, e, tą, tą ideę tego wszystkiego, ale pokażę wam właśnie ten płaskowyż, na którym to będziemy budować. Tu mam już przygotowane materiały i paletę barw, zobaczcie, konkret, terakota, naprawdę zbieranie tego to jest kilkanaście godzin, więc proszę mi nie mówić! Całe szesnaście na szesnaście kratek, ogromny ul, w którym będzie, mam nadzieję, że przynajmniej setka pszczół, tak, na to liczę, że będzie tam przynajmniej setka pszczół na wielu poziomach, no będzie to coś co najmniej potężnego. No ale dobra, bez zbędnego gadania chyba powinniśmy już podchodzić powoli do e, robienia tego, tylko dziś mi się jedzenie zapodziało, no nie mamy za wiele jedzenia, więc cienko będzie ze sprintowaniem, ale właśnie z tego zamku będziemy mieli taki widoczek, e, nawet z tamtego okna zbrojowni wprost tutaj na ten wielki karmnik dla pszczół. Ambitna idea, zobaczymy jak wyjdzie w praniu. Dobra, mamy już po, e, taki wstępny początek, jak sobie zobaczycie na teksturę e, karmnika, którą pewnie teraz wam pokazuję, no nie do końca jest to to samo co tam, nie? Ale mniej więcej staram się oddać jak najbardziej kolorystykę tego wszystkiego, żeby wiecie, ten ul wyglądał jak ul. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem bardzo ciekawy w sumie, jaki będzie wynik finalny, bo nie budowałem tego nigdzie na Creative, <laughs> więc nie mam pojęcia, co z tego może wyjść. Buduję tylko dwie ściany jakby, w sensie jakby jedną ścianę i taką po pół z każdej strony, żeby tylko ten front był zrobiony, bo nie mamy chyba jeszcze tyle klocków, żeby zrobić całość. No wiecie, no zbieranie tego jest naprawdę ciężkie, więc no uzbierałem tyle, ile mogłem, wiecie o co chodzi. No dobra, zawitało już troszeczkę żółtego koloru, więc y, to zaczyna powoli wyglądać jak y, karmnik dla pszczół. No nie wiem, czy to będzie takie spektakularne, jak się spodziewałem. Może jak będzie więcej żółtego, to będzie to bardziej widoczne. Kurczę, mało, jest mało odcieni żółtego. I tak, jak pewnie się domyślacie, gdzieś mniej więcej w tym miejscu będą drzwi do tego e, karmnika dla pszczół, więc nie wiem, zrobię tu jeszcze jakieś takie fajne wejście, a tutaj będzie takie okienko, bo jak pewnie widzicie, na ulu są takie dwa placki na teksturze ulu, teraz pewnie to widzicie, są takie dwa placki, kurczę, y, takiego pełnego żółtego koloru. My to oczywiście będziemy robić jakoś fajnie, żeby to było jakieś takie, wiecie, lekkie okienko czy coś takiego, ale na razie obecnie po prostu nie ma za bardzo możliwości, żeby to zrobić i wolałbym to zrobić już poza odcinkiem, jak już będziemy mieli całą bryłę mniej więcej gotową. Kolejne piętro gotowe i nie mogę się doczekać, co zobaczycie. Uwaga, pyk, proszę bardzo, już zaczyna powoli przypominać ul, nie? Kurczę. No, powiem wam już powoli, być może jak dodamy tą ostatnią e, wersję, która praktycznie jest caluteńka żółta, to już będzie to e, tak wyraźnie widać, że to jest to. No i to mniej więcej byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tę taką podstawową konstrukcję. Przednią ścianę mamy zrobioną, no nie wiem, ocencie sami, na ile to przypomina wam e, cały ten, wiecie, motywik, który jest e, w zwyczajnym ulu. No moim zdaniem mogłoby tutaj być więcej głębi kolorystycznej, ale e, musiałbym znaleźć dodatkowe bloki, chociaż może takie gdzieś tam bloki mam, zaraz zobaczę. Dobra, jednak miałem jeszcze troszeczkę żółtej terakoty, która jest troszeczkę ciemniejsza e, niż beton, więc być może doda głębi. Za sekundkę to postaram się tutaj wypełnić. No, powiem wam, że jak podmieniłem jeden kolor dosłownie, to się masakrycznie to wszystko pozmieniało. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Mega fajnie moim zdaniem. No i mniej więcej tak to będzie wyglądać. Taki wielki ul, który jeszcze dokończę i ozdobię i będziecie mniej więcej widzieć, jak to wygląda. Kurczę, no jaram się, mega to fajnie wygląda. Więc na końcu odcinka jeszcze zobaczycie pełny wymiar tego wszystkiego, więc czekajcie do końca, a my tymczasem zrobimy jeszcze parę innych rzeczy, takich już bardziej przygodowych. Jak pewnie widzicie, zaopatrzyłem się aż w siedemnaście owoców mango z naszych drzewek mango, które są dokładnie tam. Zobaczcie, obrastają już te owoce i są mega przydatne. To my wyruszamy na pierwszą wyprawę od już pewnego czasu, taką typowo przygodową, którą jedną już zrobiłem, co prawda na tym odcinku, co mi nie wyszedł, ale nie ma co o tym gadać, zwiedzałem tam jakieś takie podwodne ruiny, w których w sumie i tak nic ciekawego nie było. A teraz, uwaga, zobaczymy, jak zmieniły się outposty pillagerów. Ja coś czuję, że zanim znajdziemy wieżę pillagerów, to zajmie nam to naprawdę mnóstwo czasu, więc ja po prostu wyruszę teraz na wyprawę i coś, jeżeli coś ciekawego będę znajdował, to dam wam znać. Ale zanim tam dotrzemy, to pewnie minie całkiem sporo czasu. O, o, o i chyba mamy to. Ej, naprawdę musiałem chyba z cztery tysiące klatek poruszyć, żeby, żeby tutaj dotrzeć, ale w końcu mi się udało. Bez kitu, że tak daleko był pillager, że szedłem tylko w jedną stronę, więc ciężko powiedzieć, ale naprawdę daleko był ten outpost, więc mam nadzieję, że znajdziemy tam coś wartościowego, ale z tego, co już widzę stąd, on wygląda bardziej jak taki mini zameczek, aniżeli zwyczajna wieża jaka jest w normalnym Minecrafcie. Ja mam tutaj takiego moda, który też to zmienia, więc bardzo możliwe, że będzie ostro! Wow, ale mega fajnie wyglądają te y, drzewa. Zobaczcie, jakiś maple, nie wiem, co jest maple, ale takie czerwone drzewka też by nam się na pewno przydały, bo ozdobiłyby nam dodatkowo jakoś tą naszą scenografię. Zobaczymy. W tych wieżach powinno teraz być dużo więcej skarbów i przede wszystkim nowych przedmiotów. Zobaczcie, jak jesteśmy blisko i jest dymek, tylko czy tam są pillagerowie? Już coś we mnie strzeliło, słyszałem. O, tu jest! Siemaneczko, przyjacielu. Co gorsza, już teraz widzę, że jest ich sporo, bo strzelają we mnie z wielu różnych stron. Spaduwa, goście! Więc chyba, chyba trzeba po prostu przyjąć taką typową strategię dla outpostów i wjechać prosto do ich wieży i zablokować wejście. Tu jest wejście! Wow, to są ci! O, wspaniale. Ja pitole, to będzie spore wyzwanie, ich tu jest naprawdę dużo. Ja pitole, nie wiem nawet w jaki sposób tam wejść. Muszę jakoś wywabić tych kurczę z toporami, żeby za mną biegli w tą stronę, bo inaczej no nie widzę tego. Ja mam sześć serduszek tylko, serio, ludzie, to nie jest takie proste. Dobra, wywabiłem ich troszeczkę i udało mi się zdobyć mój armor, więc nie jest źle. O, biegnie za mną ten chłop siekierą! Chłopie, zostaw mnie! Ja pitole, jaki potężny. Czy da się to jakoś zabudować? O nie. Dobra, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Nie mam żadnych klocków. Ja pitole, spadaj, chłopie! Czy moglibyście się na siebie poobrażać? <laughs> Ja pitole, nie? Masakra, co tu się dzieje. Ich tu jest trzy tysiące. Czy wy to widzicie, co się odpierdziela? Bo ja naprawdę w to nie wierzę. Oni siebie nawzajem zabijają. Nie jest tak ostro. Powoli do celu, powoli do celu. Tam widzę, że jest mój miecz, więc miejmy nadzieję, że... Okej, szlachnął nas. Chłopie, jak my sobie z tym poradzimy? Jakaś masakra kompletna. Cześć, toporkarzu, chodź szybko za mną, szybko za mną. Musimy zrobić takie kółko potężne, żeby ten chłop nas nie widział i dopiero wbiec do środka. Wtedy może się uda coś odzyskać chociaż. Jest, mamy to! Ja pitole, ze spodniami to już w ogóle pożegnałem, ale potrzebuję chociaż trochę bloków, żeby się tam zablokować. I tam się już raczej wewnątrz nie będzie respić, jak tylko uda nam się y, tam dostać, bo one raczej się respią, o kurde, na zewnątrz.
O, kluczem do ich pokonania było pokonanie tego chłopa moim zdaniem. Dobra, jest git, jest git, jesteśmy w środku! Kolejny chłop, nieważne. Teraz byleby nie zginąć, jesteśmy już w środku. Dobra, zablokowaliśmy możliwość im wejścia do środka, jest dobrze. Gdzie jest jedzenie? Jedzenie mamy, jesteśmy zapikowani. No co, musimy lecieć do góry, kurczę. Oni jeszcze nas tam na górze nie widzą, więc ja raczej nie chciałbym zdradzać swojej obecności. Dopóki możemy pootwierać te wszystkie rzeczy, które tutaj są. Marchewki, no na razie wygląda tak jak zwyczajny lód z tej wieży. Byłoby słabo, bo naprawdę dużo ciężej jest ją podbić. To jest naprawdę spore wyzwanie teraz. Dobra, ale spokojnie, przynajmniej lampy pozbieramy. Lampy są wartościowym lutem, moim zdaniem, bo się je ciężko robi. Czy jest tu kto? Jest tam ktoś, widziałem. Cześć, okej, goni mnie! On idzie schodkami normalnie w dół, za chłop. O, łasne za ten skąd? Zbiegł normalnie na pałę z tej, z tej góry, jaki łeb! Ale dobra, żyjemy, regenerujemy się i lecimy na górę. Czy tu coś jest? Nie, nic nie ma. Kolejne piętro jest już prawie nasze. Już ich nawet tutaj za bardzo nie słyszę, więc chyba to mamy! Mamy to! O, super! Mamy baner dla siebie. Mamy caluteńki łup z całej tej wieży dla siebie i możemy się rozejrzeć i zobaczyć, co jest dookoła. Co prawda trudno będzie stąd się wydostać, ale jednak trzeba przyznać, że no nie lada to było wyzwanie, żeby się do tego dostać. Dobra, co jest w tym finalnym łupie? Jakaś kusza, która w sumie nam się przyda, czemu nie? Co jest tutaj? Strzały? No spodziewałem się bardziej jakichś takich, wiecie, customowych, zmodowanych itemów, ale no nie ma niczego takiego niestety. Słabo, słabo. Przynajmniej troszeczkę leveli zdobędziemy, chociaż dużo leveli też straciliśmy w sumie. Ile z tego leveli wyjdzie? Zobaczmy, mamy cztery levele, a teraz będziemy mieli, uwaga, siedem. No bardzo słabo, bardzo słabo. No nic, zbieramy lampy i spitalamy chyba stąd w takim razie. Jeszcze rozejrzymy się, może coś jest dookoła i coś innego jeszcze uda nam się złapać. Ale wydaje mi się, że Pillager Outpost jest jak na razie, kurczę, zdobyty. No powiedzmy, że nam się to udało.
Udało, bez większego problemu, jak się okazało, może poza chwiloma y, momentami słabości.
No cóż, przynajmniej możemy skorzystać z tej wieży i się rozejrzeć, żeby zobaczyć, coś tutaj dookoła jeszcze innego jest. Już w sumie przez ten mój mały render distance nie widać nawet za bardzo tej wieży. Tam są jakieś pumpkiny i grzyby, więc chyba nic nas tam z tego nie interesuje. Tam są mega ciekawe kształtów góry, to już też widziałem. Czy jest w ogóle coś w tej skrzynce fajnego? O, czemu ja tego nie sprawdzam, kurczę, to mogą być mega fajne rzeczy. Ruszymy w tej sytuacji w tą stronę, bo widziałem tutaj drzewo, y, które może nam się do czegoś przydać, może to jest jakiś nowy owoc, którego jeszcze nie widzieliśmy. Banany, o właśnie, banany będą spoko moim zdaniem, więc bierzemy sobie jeszcze tego bananowca, może jakaś sezonka wypadnie. To może być ogólnie fajna dolinka nawet założenia bazy, jakbyście y, się rozejrzeli, to byście zobaczyli, że zobaczcie, to jest naprawdę dużo fajnych takich korytarzy i tak dalej, które można na spokojnie moim zdaniem przerobić w naprawdę fajne miejsce na bazę. Dobra, będą jakieś banany czy nie, kurczę? No jedna sezonka bananowca, no co wy? Ani jedna, ja pitole, dobra, nieważne. O, ale, ale to jednak nie koniec, zobaczcie, dobrze, że tam w stronę tej dziwnej wyglądającej góry, jak pistolet troszeczkę, bo tu tuż przy niej jest domek. Wow, ale ona jest na wodzie w ogóle cała położona, ciekawe, jak taka na bagnie, obóz na bagnie. Co by tu nie powiedzieć, no mega fajnie, nawet jeżeli e, za wiele z tego nie zyskamy poza zebraniem paru kawałków pszenicy, no to jednak mamy ewentualnie kolejne miejsce, w którym możemy założyć taką tymczasową bazę blisko yy, illagerów, no bo kurczę, nie wiadomo, może nam się jeszcze przydadzą.
Siemaneczko, przyjaciele!
Łysole skyrimowe, kurczę, tutaj mieszkają. Czy ktoś z was ma diamenty albo żelazo? Bo nie ukrywam, że bardzo mi się to przydało. Jakbyśmy trafili na kowala, nie kartografa, to byłoby super. Szukam kowala. O, są wilki, czy ja mam jakieś kości? Nie, naprawdę nie mam żadnych kości, żeby oswoić tych ziomków. Ja pitole, ale nie wiem i tak, czy by wytrzymały tą całą podróż, ale kurczę, no wilki, to by było coś. Zostały mi już ostatnie chaty, więc w sumie nic chyba spektakularnego w tej wiosce jednak nie odkryjemy, a szkoda. No wyglądało ona dużo bardziej obiecująco niż faktycznie się stała. Troszeczkę jednak y, mamy tych emeraldów, zdobyliśmy jedenaście sztuk, więc no nie ma co narzekać. Tu jest jeszcze ostatnia szansa na kowala, ale niestety jest tylko parę chlebów tutaj, więc słabo, no ale cóż. Już się powoli zbliżamy i już z daleka widać caluteńką bryłę, na którą musiałem poświęcić troszeczkę czasu. Dzisiaj cały dzień mi zajął ten odcinek, ale w sumie i tak jestem zadowolony, że udało nam się wreszcie coś zbudować, jakąś kolejną strukturę, właściwie pierwszą naszą taką typowo dużą strukturę w tutaj naszej bazie i będziemy z każdym kolejnym odcinkiem starali się dodawać jakąś nową, kurczę. Mi się wydaje, że to jest nowa droga. Część z tego budowania będziemy robić poza odcinkami, część na odcinkach. Mi się wydaje, w zależności od tego, jak się wam spodoba ten dzisiejszy odcinek, ale dodawanie takich struktur moim zdaniem jest mega, mega fajne. I dobra, jesteśmy już przy tym tym. Zanim wam to pokażę z boku, to uzbrójcie się w cierpliwość, bo jeszcze muszę pójść po kobla, żeby sobie zrobić tam podłogę, bo nie wypełniłem jeszcze podłogi i zobaczymy sobie to z okna. <laughs> Mi się wydaje, że to będzie takie, wiecie, najbardziej widowiskowe. Cobblestone jest, dwa staki powinny nam wystarczyć. I popatrzcie na to, stąd prawdopodobnie będzie już widać wielgachny kloc, który tam stoi. Zobaczcie, no coś pięknego, ogromny klocek, który jeszcze jest nieskończony tak de facto, bo jeszcze będę chciał dodawać tam jakieś takie różne, wiecie, że on był troszkę obrośnięty i tak dalej, żeby były takie, wiecie, jakby kwiatki na nim, coś takiego. Widziałem takiego gościa, który zrobił coś podobnego w sumie w Minecrafcie i chciałbym się na nim troszeczkę powzorować, żeby to wszystko wyglądało jeszcze fajniej, ale już teraz wygląda imponująco. No teraz wygląda jak taki ul, no musicie przyznać, że wygląda, kurczę, jak ul. Ma tą głębię, ma te kolorki. Zrobiłem też mu takie fajniuteńkie schody z kobla, że można było tam się szybko dostawać. Na razie one są też tymczasowe, być może jakoś to kiedyś inaczej będzie wyglądać, ale obecnie wygląda to w następujący sposób w środku. No przestrzeni jest bardzo dużo, musicie przyznać, i będziemy starali się jakoś właśnie to wykorzystać. Całą tą podłogę jeszcze dzisiaj e, chcę zamienić na kobla, żeby już e, mieć, wiecie, jakieś stabilne tutaj podłoże, żeby nam się tutaj też nic nie respiło, żadne zwierzęta i tak dalej, które się normalnie na trawie respią. Kobla nam tak prawie na styk starczyła, ale zobaczcie, no wygląda tak mega naturalnie, nie? Że mamy troszeczkę kamienia, mamy troszeczkę trawy, taka fajne poletko. Tutaj będzie całe pole kwiatów, a już na ścianach będziemy umieszka- umieszczać ule poszczególne i myślę, że to będzie za chwilę, już niedługo wyglądać będzie mega imponująco. Ja się jaram, nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach, czy e, mój ul się podoba i czy chcecie więcej budowania po prostu na tej serii, bo to jest taki dodatek, który e, jak najbardziej można wykorzystywać i dzięki temu nasza wioska będzie coraz, coraz to bardziej imponująca. E, jeszcze parę informacji na koniec odcinka, e, jeszcze w międzyczasie będę sobie robił parę e, dodatkowych rzeczy, które i tak muszę zrobić i będę wam opowiadał, co w przyszłości, ponieważ prawdopodobnie już niedługo rozpocznie się, e, wrócimy do streamów. Możecie się tego spodziewać, że już niedługo właśnie będziemy powoli ruszać ze streamami. Myślę, że to będzie całkiem fajne urozmaicenie do tego, co robimy teraz. E, streamowaliśmy też na YouTubie, teraz będziemy raczej streamować na Twitchu, bo chciałbym właśnie na Twitchu sobie zbudować taką fajną społeczność. W opisie macie też link e, do mojego Twitcha, więc e, jeżeli chcecie, to możecie tam wbić i już teraz zostawić jakiegoś takiego małego subika, e, zaobserwować mnie, może nie subika, ale zaobserwować mnie tam i czekać na jakieś rzeczy, które niedługo się będą pojawiać. Raczej będziemy rozpoczynać streamowanie od sierpnia, więc już powoli możecie się szykować, bo szykuję dla was coś naprawdę ciekawego na tych streamach. No co, a tymczasem mi się wydaje, że możemy powoli się żegnać. Ja sobie przyniosę te karmniki e, do tego wielkiego naszego, kurczę, nowego gniazda już niedługo. Mam nadzieję, że nasze pszczółki będą się rozmnażać, a my zobaczymy się w kolejnym odcinku. Tymczasem ja już was żegnam i życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.